Dzień dobry. Witajcie w już kolejnym standardowym, cosobotnim odcinku. Wy będziecie go oglądać, gdy będzie trwała ocena na Broniszach. Ja natomiast będę go przesyłał w drodze na wystawę. Także jest kolejny ruchomy, kolejny wesoły dzień. Tak bym to ujął, bo się zaczyna dla mnie bardzo wcześnie, no bo trzeba króliki na wystawę dowieść. Ale to będzie już tematem kolejnego odcinka, bo tak jak wam mówiłem, o Broniszach też coś tam słów kilka powiem w moim wykonaniu, ale nie tylko w moim, ale to już jak będzie wszystko wiadomo, czyli w niedzielę go nie dodam, czyli jutrzejszego dnia nie będzie nic, no bo wrócę, będzie godzina wieczorna, będę musiał poporządać, także nie. Może na początku tygodnia mi się uda coś uskrobać, jakieś małe podsumowanie Bronisz z mojej strony, a jeżeli nie, to już w normalnym, cosobotnim odcinku. Jak zapowiedziałem przy okazji podsumowania wystawy w Pniewach, rozpoczynam od niespodzianki. I bardzo bym prosił, aby moje słowa zostały zrozumiane dobrze, bo jak pokazywałem tego Wiednia, pokazywałem tą Nowozelandkę czerwoną, to takie odniosłem wrażenie, że nie do końca wszyscy zrozumieli to, co chciałem przekazać. Ja nie rozpocząłem hodowli nowych ras, nowych barw. I tak jak tamten Wiedeń, tamta Nowozelandka, czy ten Rex dalmatyński, to nie są króliki, z którymi wiążę nadzieje hodowlane. Nie są to nowe rasy wprowadzone do mojej hodowli. Są to tylko i wyłącznie rodzynki kupione na potrzeby dzieci. Kupione na potrzeby moich <laughs> dzieci, jeszcze żeby tutaj uszczegółowić moją myśl, z tego względu, że chcę troszeczkę bardziej ich zarazić tym bakcylem króliczym. Tam to im się podobał ten Wiedeń, podobała się Nowozelandka, ale jak to dzieci szybko się nudzą. Natomiast tutaj naprawdę widzę, że jest bardzo duże zainteresowanie tą samiczką, bo to jest samiczka Rexa dalmatyńskiego. Ja się nie znam totalnie na tej rasie królików, nie znam się zupełnie. Kupowałem go na wystawie w Pniewach, ją na wystawie w Pniewach od takiego młodego hodowcy, nawet nie pamiętam nazwiska, no po prostu zależało mi na tym, że on był ładny zewnętrznie, fajnie wyglądał, więc mówię, dzieci się zainteresują, ale naprawdę to jest coś fajnego. No, srokacze są też biało-czarne, ale srokacze nie mają czegoś takiego jak ten królik. Mimo że to nie jest duży królik, bo zapewne tam waga jego oscyluje 3-4 kg, nie ważyłem, nie wiem. Ale ona tutaj kapitalne ma futerko. Ja przy tych swoich kudłatych belgach długich, to to futerko tak jakbym dotykał jakiegoś perskiego dywanu. Dosłownie tak się czuję. Jest przemiły królik. W klatce przychodzi córka, przychodzi syn, mogą głaskać, robić z nią co chcą. Wypuszczam ją tutaj, żeby sobie pobiegała, jak oni przyjdą, to już nawet zyskała swoją nazwę. Lili Skoczek dokładnie <laughs> się nazywa, z tego względu, że tak śmiesznie biega, podskakuje. No, bardzo pocieszny królik, można by ją tak określić. No więc sami widzicie, Nie wiem, jak to też do końca określić. To miał być... Nie, to nie miał być. Ja zawsze mówiłem, że to jest kanał typowo o Belgach, ale jakieś wątki poboczne zawsze z mojej strony też są wam przekazywane. No to zobaczcie. Nie samym Belgiem, to już kolejny raz powiem, hodowla żyje. Mimo iż ukochałem Belgii, mimo iż Belgii są czymś, co naprawdę mam nadzieję, że będzie mi pisane jak najdłużej do końca moich dni hodować, bo to są króliki, które naprawdę mają coś w sobie, mimo swojej takiej prostoty, szarości. To lubię popatrzeć na innego królika. I tak jak ta samiczka naprawdę mnie urzekła, jak przeszedłem się po klatkach, zobaczyłem, mówię, nie no, piękny królik. Dzieci się na pewno ucieszą. Dalmatyńczyk, istny dalmatyńczyk, tym bardziej, że to ona ma taki niesymetryczny, nieregularny rozkład tych plamek. Nie wiem, jaki tam jest wzorzec, ale wydaje mi się, bo ten hodowca miał też inne te dalmatyńskie reksy i one też miały takie nierówno rozmieszczone łatki, że to takiego chyba nie ma ogólnego ujęcia, ale to jest coś fajnego. No naprawdę mi się kojarzył z tym filmem 101, 102 Dalmatyńczyki. Jako dziecko byłem zakochany w tej bajce, w tym filmie, bo to była i bajka, i film. Także urzekł mnie ten królik, kupiłem tego królika. Mniejsza o to, ile kosztował. Nie był jakiś nazbyt drogi, nie był nazbyt tani. Mówię to z perspektywy Belgów, że nie był nazbyt drogi. Z perspektywy innych ras pewnie już by to inaczej wyglądało. Ale no cóż, naprawdę jest to coś fajnego. No i widzicie, no ja nie zamykam się, ale nie wiążę nadziei. Nigdy nie myślałem i nie planuję, żeby tu dokupować 10 takich królików, czy 10 Nowozelandów, czy 10 Wiedni. Także osoby, które mówią, wprowadziłeś nową rasę, chciałem coś kupić z Wiedni. Nie, ja nie mam, nie mam. Ja mam pojedyncze sztuki, które miksuję. Tam wychodzą króliki, jakie wychodzą, one na pewno nie będą jakimś celem hodowlanym. To jest dodatek. Dodatek, tym bardziej jak mam czas, mam miejsce, mam możliwości. O, zobaczcie, jaka wariatka. Mimo że grzeczna, to ona tu wskakiwać chce. Mam czas, mam miejsce, mam możliwości, to nie zamykam się i coś tam sobie, wiecie, wrzucam. No fajna rzecz, fajna rzecz. Jeszcze będę chciał, ale myślę, że ją schowam, bo ona patrzy, taka chyba nie jest przyzwyczajona do stolika. Ja nigdy nie wyjmowałem, pierwszy raz ją mam, nie wiem jak tam w poprzednim swoim lokum, czy była, czy nie była. Wrzucę ją do klatki i kolejną swoją myśl będę chciał wam przedstawić. Wrzuciłem na stół już standard. Królika w typowej barwie, jaką tu znacie na tym kanale, jaka jest w mojej hodowli, a więc Belga szarego. Jest to akurat w tym przypadku młody samczyk, samczyk z końca kwietnia. Chcę wam tylko pokazać, bo w tym roku, jak sobie przypominam na kanwie poprzednich lat, poprzednich sezonów, jest dziwna sytuacja, że o tej porze roku króliki kwietniowe, ten akurat jest dokładnie z końca kwietnia, mają tak straszny włos. Straszny włos, zobaczcie.
To się po prostu nie nadaje do niczego i to w ogóle no jest taką trochę abstrakcją, bo lepszy włos mają starsze króliki, wiadomo, niewybitny. Króliki lutowe mają bardzo fajne, styczniowe nie doleciały, marcowe w zależności od danej sztuki. Ale jak zauważyłem w swojej hodowli króliki kwietniowe, rozmawiałem ze znajomym, no coś widocznie w tej przyrodzie nie zgrało się te terminy, że te króliki tak wyglądają. I to też jest tłumaczeniem tego, iż zarówno w Pniewach na wystawie były zgłoszono tylko 4 młode szare, jeżeli chodzi o klub, bo poza klubem chyba było jeszcze tam kilka sztuk. Na Broniszach zgłoszonych jest chyba 8 młodych szarych, że te króliki kwiecień, maj coś im nie zagrało, że zupełnie się nie nadają w okrywie, dlatego też no, pewnie będą poszkodowane pod kątem wystawowym. Może dotrwają do tych późniejszych, bliżej wiosny wystaw, może za rok wystawy jak będą już, tak jak ja w przypadku może do tego Szepietowa znowu pojadę, to już króliki będą już wyrośnięte, bo to już będą dorosłe. No ale tragiczny jest włos. Tragiczny jest włos i tak patrzę, że to jest temat ogólnokrajowy. No włos jest jaki jest, także też troszeczkę się tłumaczę z tego, jakie te króliki mam. I już płynnie przechodząc, mam nadzieję, że na Broniszach moje sztuki również wstydu mi nie przyniosą. Nie wiążę też wielkich nadziei, bo powiem szczerze, do Pniew pojechały króliki w lepszym według mnie typie i włosie niż to, co pojechało do Bronisz. Do Bronisz bardziej zostały mi starsze króliki, cięższe samice i takie też tam króliki zawiozłem. No, to będzie zupełnie według mnie już inna ocena i te króliki inaczej wypadną, aniżeli te co w Pniewach. No ale to jest wystawa blisko domu. Uznałem, że dawno mnie tam nie było i muszę się pokazać. Cel jest jak zawsze jeden i ten sam, aby nie przyniosły mi wstydu. Aby mógł spokojnie wam spojrzeć do kamery, sobie spojrzeć w lustro, bo troszeczkę się cieszę z tego tytułu, iż chyba w środowisku belgiarzy, jeżeli można tak to określić, albo hodowców olbrzymów belgijskich, nie wiem, czy jest jeszcze jakaś osoba jeżdżąca na wystawy i też jakoś tak w miarę systematycznie prowadzący kanał YouTube'owy, więc też jestem takim troszeczkę, nie, może nie protoplastą, ale osobą przecierającą szlaki. Nie wiem, czy jakiś trend się ku temu przeze mnie zostanie naznaczony, czy też nie, czy też będę odosobnionym przypadkiem, ale ja się cieszę, że wy razem ze mną możecie to hodowlę przeżywać, możecie śledzić te króliki, jak one wypadają, jak one się rodzą, rosną, wyrastają, jadą na wystawy, jak im się udaje, więc jesteście tak też troszeczkę od kulis, od środka w tej hodowli, co mnie bardzo cieszy, bo każdy królik poza tym, że jest moim królikiem, jest też poniekąd takim waszym królikiem, bo też są osoby, które jakiegoś tam sobie wypatrzą na tych moich nagrywkach i się o jego losy, o jego kulisy pytają. Przychodzą, mówią, a to ten, co tam go widziałem na tym filmiku, fajnie wyrósł, wygląda lepiej, wygląda gorzej niż na nagraniu. Także żyjecie razem ze mną tą hodowlą i znowu postaram się dosyć płynnie przejść do kolejnego wątku.
Przejdę zaraz na klatki rozrodcze. I na tych klatkach rozrodczych będę Wam chciał pokazać i unaocznić słowa, które wypowiadałem już kilkakrotnie, z których Wy będziecie mogli mnie rozliczyć, a też zweryfikować moje postępowanie z postępowaniem innych hodowców, bo to będzie ten temat, o którym mówiłem, że króliki rodzą się jesienią u bardzo wielu hodowców. Króliki rodzą się we wrześniu, w październiku, w listopadzie, w grudniu. Natomiast u 80% tych hodowców, którzy mają jesienne króliki, jak gdziekolwiek potem zaobserwujecie tatuaże czy też króliki ich na wystawach, to nagle znikają. Jesiennych królików nie ma, pojawiają się tylko i wyłącznie króliki urodzone od stycznia. Styczeń, luty, marzec, kwiecień. Nagle to, co się działo jesienią, urodziło się kilka miotów, a może i kilkanaście, bo to w zależności jaka hodowla, to te króliki jakimś niesamowitym trafem znikają w czasoprzestrzeni. I ja pójdę wam zaraz pokażę, bo mam już trzy mioty takie biegające po klatce. Powiem wszystko wam. Jakie numery rodziców, mamusi, tatusia. Będziecie mogli mnie rozliczyć, czy ja jestem hipokrytą, gołosłówcem, czy też u mnie troszeczkę inaczej to wygląda. Jak ktoś widział w Pniewach, miałem jedną samicę grudniową. Miałem króliki lutowe i miałem chyba dwie sztuki styczniowe. I to nie były z początku stycznia, były z końca stycznia. Króliki listopadowe. Znacie ten miot? Być może. Przedstawię wam, bo samiczka pojedzie z tego miotu na Bronisze i przedstawię wam, zobaczymy jak ona zostanie oceniona. Miałem ten miot listopadowy, pamiętacie, miałem grudniowe mioty szynszylowe, grudniowy miot szarych, a teraz zobaczycie, bo w tym roku troszeczkę się to wcześniej rozpoczęło. Będziecie mogli śledzić, weryfikować, rozliczać mnie z tego, czy ja gadam głupoty, bo wiele osób mówi, że jedno gadam, inne robię. I teraz dla tych wszystkich, bo mam takie grono swojego pseudo fanklubu, którzy przy każdej możliwej okazji jadą po mnie. Łapki to mam w dół, zawsze standard 1, 2 gugusiów zawsze mi daje z automatu łapkę w dół, więc albo ich boli to, co robię, albo tak mnie nie lubią, albo po prostu nie wiem, o co im chodzi, że zawsze mi dają, co bym nie dodał, jaki materiał, to zawsze musi iść łapka w dół. Więc teraz będziecie mogli, znowu, kolejny rok, ja nie mam nic do ukrycia, zawsze pokazuję króliki, staram się co jakiś czas wam pokazywać na wadze, obserwujecie na bieżący, rozliczajcie mnie. Rozliczajcie mnie, bo nie lubię, jak ktoś obgaduje mnie za plecami, nie mając ku temu podstaw. Jeszcze, żebym coś komuś tam naprawdę zaszedł za skórę, to wtedy możemy o czymś rozmawiać. A jeżeli ja wiem, że coś jest białe, coś jest czarne, a ktoś będzie mi mówił, że tak nie jest, no to dzięki tym materiałom na YouTubie mam naprawdę asa w rękawie, co każdą głupotę na mój temat praktycznie jestem w stanie podważyć. Także chłopaka chowam, idę tam na klatki rozrodcze, zaraz zobaczycie maluchy. Zapisujcie sobie jak chcecie, zapamiętujcie numery, będę mówił ile sztuk, co i jak. Także za chwilę się widzimy tam.
Zacznę po kolei, mimo iż nie będzie chyba chronologicznie według wieku, ale dobra. Te maluchy już znacie, to są już starsze zatatuowane maluchy, ale tutaj od tych maluchów zaczynamy. Samica szynszylowa o numerze W2 1368. Ojciec, ten wielki W2 1342. Wać panna ma, jeżeli się nie mylę, 5 czy 6 ich jest. Tutaj są 3, 2, 4, 5. 5 takich dziubdziusiów. Nie mają 4 tygodni. Z głowy teraz mówię, ale urodzone będą około 18-19 październik, coś takiego. Nie, przepraszam. Dzisiaj mamy 16, dobrze liczę? 16. To nie, bo one nie mają 4 tygodni, to jest bardziej 20. 20, 21 październik, coś takiego. Ojciec ich, tak jak wam mówiłem, W2 1342 szary, bo to są pół szynszyle, tak jak mówiłem, już mam dosyć tych szynszyli szynszylowych, źle mi to wyszło. Daję sobie ostatnią szansę, zrobiłem je pół szynszyle z wielkiego szarego. Jak to nie wyjdzie, po tym wielkim samcu, jeżeli to nie siądzie, to naprawdę chyba będę musiał sobie z tą rasą dać na luz, dać spokój. Tutaj też są jego dzieci. Matka 3359, również ten ojciec, ale to już są króliki z początku października. Tutaj samica W2 1442, ojciec również ten sam. W2 1342, czyli ten duży samiec. 7 maluchów, to jest ten sam wiek co pół szynszyli, tylko że ich było 8. Jednego musiałem wyrzucić, zostało 7. Weź się przesuń, mamuśka, pokaż. O. Tej samej wielkości, nie no, troszeczkę mniejsze. Te są troszeczkę drobniejsze, bo to jest pierwiastka. Było ich więcej, więc są drobniejsze, ale to jest ten sam wiek. Nawet nie wiem, czy to nie będzie ten sam dzień, że tego samego dnia się urodziły. Także tu jest ich 7 sztuk. I tam nie wiem, czy będzie widoczne, bo to jest najciemniejsza klatka, najsłabiej oświetlona tak pod kamerę, ale siedzi w misce jeden. Samica W2 134 i ten sam ojciec W2 1342. Z tego względu ten sam, że tym samcem kryłem i kryję teraz praktycznie najwięcej sztuk. I to też będą króliki z tego samego dnia co tamte, bo to rodziły się 3 mioty jednego dnia. Tylko że tu jest 5 sztuk i to jest staruszka już samica, to już jest któryś miot bardzo dobrze karmiąca, także one chyba są najfajniej, najlepiej wyrośnięte. 5 maluchów, tu 5 maluchów u szynszylki, 7 maluchów u tamtej ciemnej, młodej pierwiastki. To wszystko będą według mnie króliki 20-21 październik urodzone. Ojciec wszystkich jest 1342, numery mamusiek mówiłem. Także dla tych wszystkich moich antyfanów możecie sobie zapisywać, rozliczać mnie za rok, za pół, jakie były losy, czy te króliki są rzetelnie zatatuowane na mnie na październik, czy będą na styczeń, ale ja jestem spokojny o moje sumienie, o to, że jak patrzę w lustro, to to, co ja wam mówię tutaj, to nie jest tak, że wyłączam kamerę i mówię głupot nagadałem.
oszukałem. Nie, ja się spokojnie mogę do łóżka położyć, jak ktoś przyjedzie, spojrzeć w oczy, bo wiem, że się po prostu moje słowa pokrywają z rzeczywistością. Na ten moment mam 3 takie mioty, jak będą się rodzić następne, nie omieszkam się na pewno wam mówić, pokazywać. Będziecie sobie mogli wszystko weryfikować na bieżący, bo tak jak wam mówiłem, według mnie mówić można wiele, pisać można wiele, bo już to, co jak ja zerknę sobie czasem na te fora, to mi się nóż w kieszeni otwiera, ale mówię nie, Jakub. Powiedziałeś sobie, dajesz spokój, nie komentujesz, nie wchodzisz w internet, daj im żyć, jak tam jest jakieś grono tej wzajemnej adoracji, w którym można każdą głupotę wcisnąć, pokazywać króliki sześciomiesięczne, że mają 10 kilo i jest grono osób, które wierzy w to. Za dużo hoduje tych sztuk, za długo hoduje te króliki, żebym mógł wierzyć w jakieś głupoty, trafiają się wybitne jednostki, ale naprawdę trzeba twardo stąpać po ziemi. I tak jak rozmawiałem z jednym z hodowców, ci wszyscy, co to tam mówią, że jakich to on w domu sztuk nie ma, jakie on króliki nie hoduje, przychodzi moment wystaw i nagle ci wszyscy mistrzowie internetowi przepadają. Na wystawie go nigdy nie ma, bo to są jakieś głupie tłumaczenia. A, bo to wiesz, na wystawę nie jeżdżę, bo to tak, siak, owak, a bo to srak, brzydko mówiąc. Także ci wszyscy, co tam bajki opowiadają, to niech sobie bajki opowiadają dalej. Według mnie wystawa, poza swoimi jakimiś takimi minusami, że tam różnie może z tym królikiem się dziać, bo to jest stres, to jest takim najlepszym polem do weryfikacji, do poznania tego, czy ktoś to, co gdzieś pisał, mówił, to tak mówił na wyrost, czy mówił rzetelnie. Także ja bym naprawdę radził, zwłaszcza tym młodym hodowcom, 90% rzeczy, które ja tam czytam, no przesadzam 90, 70% rzeczy, jakie czytam, to naprawdę można by w parę chwil podważyć, ale mi się nie chce. Nie chce już mi się z nimi szarpać, bo już z tyloma osobami się szarpałem i to nic nie daje. I ja już chyba z miesiąca na miesiąc się starzeję i daję sobie na luz. Niech oni żyją własnym życiem. Życie ich zweryfikuje. Kłamstwo ma krótkie nogi. To według mnie jest najlepsza maksyma. Ja natomiast zostawiam wam z tym widokiem maluchów. Na dzisiaj będzie to tyle. Czekajcie na jakąś relację z Bronisz. Obserwujcie mój kanał. Dziękuję za wszelkie komentarze, łapki w górę, miłe słowa, bo widzę, że tutaj naprawdę fajnie się dzieje. Mam swoje grono takich osób, na których mi zależy, aby oglądali, którzy naprawdę się cieszę, że mogę sprawiać im chociaż taką wizualną radość swoimi nagrywkami. No więc bawmy się tym. Bawmy się tym. Nie otaczajmy się złymi ludźmi, otaczajmy się samymi fajnymi osobami. Pozdrawiam. Miłego tygodnia. Cześć.